Restauracja Oberwanka w Łostówce posłużyła zespołowi regionalnemu Mali Łostowianie za plan zdjęciowy. Profesjonalną sesję fotograficzną trzydziestoosobowej grupie wykonał Jacek Wrzesiński, krakowski fotoreporter prasowy, teatralny i telewizyjny.
Ja no, chyba fotografuję, tak ludzie mówią. Ja staram się też fotografować przede wszystkim i na co dzień pracuję y, jako własna firma, jako może artysta, bo, bo nie firma do końca. I gdzieś tam przewijam się przez T V N, przez własne studio, y, przez wydawnictwa, okładki, no i media, y, czyli jakieś magazyny.
Choć praca na planie zdjęciowym, w którym uczestniczą dzieci, do łatwych nie należy, to akurat w tym wypadku było zupełnie inaczej.
Zrobimy kilka ujęć takich trochę luźniejszych, bo ja wyobrażam sobie, że te zdjęcia, żeby mogli sobie je wykorzystać do jakichś materiałów promocyjnych. Żeby, żeby ludzie zobaczyli te dzieci e, chyba szerzej troszkę niż, niż tutaj lokalnie.
Jak te zdjęcia zostaną wykorzystane?
No marzy się nam wydanie takiego maleńkiego może albumiku z, właśnie z krótkim tekstem, z opisem tego, co robimy, jak, jak działa zespół. No oczywiście z ładnymi zdjęciami, bo
No i próbką muzyki. Próbka muzyki musi być.
no, też myślę, że, że uda się nam taką właśnie formę może prezentacji multimedialnej stworzyć właśnie, gdzie, gdzie do, do, dołączymy do tego dźwięk. Są w zespole i przedszkolaki, i uczniowie od pierwszej do szóstej klasy. Człon kapeli na dzień dzisiejszy tworzą starsi trochę uczniowie, bo y, tylko jedna dziewczynka to uczennica naszej szkoły, a pozostałe osoby to już gimnazjaliści, a nawet jedna licealistka. Myślę, że no, do, udało się nam pozyskać fundusze na dodatkowe basy i myślę, że stworzymy drugą kapelę, bo młodsza grupa jest już w stanie sobie poradzić z niektórymi utworami i myślę, że będziemy teraz występowali w, takich, w takim podwójnym składzie.
Zespół regionalny Mali Łostowianie powstał w marcu dwa tysiące dwunastego roku. Działa przy zespole szkoły i przedszkola w Łostówce. Uczestniczy w imprezach szkolnych oraz okolicznościowych wydarzeniach na terenie gminy Mszana Dolna. Do tej pory jego największym sukcesem było zdobycie pierwszego miejsca na szóstym ogólnopolskim konkursie Zapomniane kolędy i pastorałki w Krakowie. Monika Antosz-Grodzicka, T V dwadzieścia osiem.